Kołyska w siadzie skulonym są dwa warianty. Pierwszy prosty jest taki, że trzymam się cały czas jedną ręką za jeden piszczel, drugą ręką za drugi piszczel. Na pozycji u góry jestem wyprostowany, następnie zaokrąglam plecy, wracam i prostuję swoje ciało. I ważne jest, żeby tu na górze się wyprostować, czyli otworzyć klatkę, wydłużyć kręgosłup, a w momencie, kiedy chcę iść w tył na kołyskę, zaokrąglam plecy i wracam tu, wyprost. Wersja trudniejsza. Nie trzymam się rękami nóg, ale moje nogi cały czas są blisko klatki piersiowej i w tej pozycji jestem wyprostowany. Kulok. I najtrudniejszy wariant tego ćwiczenia to utrzymuję siad równoważny w pozycji górnej. Czyli tutaj nogi są blisko mojej klatki piersiowej, plecy są wyprostowane, klatka otworzona, ale mam nogi w powietrzu. Okrągłe plecy.